Siemanko, z dwanaście, witam was w ostatnim odcinku, czyli szesnastym. Zagrajmy na mineserwer kropka p l. Dzisiaj wam przedstawię ostatni, najlepszy tryb na tym serwerze, jaki może być. Będzie to tryb G T A. I zaczynamy. Kasyno oraz enchanty. To możecie, możecie sobie kasę. O. Idzie. Na stówę. Ja tam nie, bo ja tam sobie zbieram na działkę. Tam ona, o. Na działkę mieć, ja tam sobie nie to robię. Tutaj macie sklep z bronią i akcesoria. Nie wiem po co. Tepa, ale kit. Tu macie enhancer oraz V I P. Tu macie bank. Ja moje w banku mam. Trzyma takie bronie różne, rewolwer, Desert Eagle, Dragunów, czy snajperka, wszystko. Bo na razie nie mam działki, ale ja sobie zbieram. V I P normalnie o zbroi prawa jazdy. Normalnie macie kowala. Tam dajecie kasę. Macie sprzedawca. Nie ma nic. A instruktor. O. Licencja na zabijanie, czyli kupiona licencja na zabijanie nie będziesz tracił przedmiotów, jeśli zostanie zabity. Tylko uprawnienia na prawo jazdy, a będziesz mógł korzystać ze samochodów, które znajdziesz. I samochód. Ja mam samochód, jak miałem V I P-a, kupiłem sobie V I P-a raz, to na wszystkich serwera jest. Ten V I P. Chyba gdzieś mam samochodzik. O, mam. Wagonik. I to jest mój samochodzik. Nigdzie go na razie nie używam, bo wiecie, chyba ja zginę ten. Macie restaurację. Macie tutorials. No, zamów kasę, zamów kasę, no. Tutaj macie różne teleporty. Są to G T A Europa i Ameryka. Pokażę wam tylko jeden z nich. Tu teraz wszystkie mają to samo, guziki są, tylko są różowe teleporty, nie? Pokażę wam najpierw Amerykę. To wygląda. Ja nie biegam, bo nie mam. Ja zginę, to kit. To jest taki gościu, on nam daje zadanie, nam da, żebyśmy tam zabili kogoś. Ja nie zabiję, bo Zabi znaczy zadanie, przyjąłem to zadanie, ale nie wiem, gdzie ten gościu jest. O, widzicie? Tak dacie macie kasę do tej skrzyni i dostajecie też przedmioty, takie tam są w środku. To akurat tu nie było, bo ktoś tu zajął już. Zabrał. A tu my tak chodzicie po domkach, szukacie skrzyneczek z kasą. Kasa, kasa jest taka najważniejsza. Nie ma nic. Przykro mi, idziemy dalej.
Przyda mi się kogoś zabić. O. Prawym przyciskiem się strzelacie. O. Tu będzie potem mamy skrzyneczka, ale, ale dobrze pamiętam. To G T A dobrze grałem trochę, widzicie, o. No bo ja karabinu, a nie chcę. Ja teraz tam nie zbieram danych tam tych rzeczy z tego, tylko jedynie pistolet takie sam. Tylko normalnie teraz zbieram kasę. Bo dziesięć, bo trzeba mieć P P auto, czyli działka. O, plot mi. To jest działka, osiemset, potrzebuję tyle, potrzebuję dziesięć tysięcy razem. Ja tego właśnie nie kupuję nic, tylko, czy nie, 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 nic, ja nie zbieram, tylko zbieram jakby całą kasę, nie? Skrzynek, bez żadnej tego, tego broni jak już. Z, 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 tam inni nie mieli, a ja miał. A potem tak jak ja widzicie, mam cztery bronie, jak mi się kończy jednej magazynek, to mam drugą broń i zabiję go drugą. To moja G T A San Andreas mapka, jakby się nie widzieli tam. No, nie mam żarcia, by, by musiał zginąć. Zacząłem się chodzić. A, a, a najwięcej rzeczy możecie znaleźć na Grove Street. Tam jest tyle skrzynek, że tam są, tam są, ja się wzbogaciłem, widzicie ile mam kasy. To właśnie samo za, za siebie. To musicie znać, nie? To musicie moje znać. Wydaje, że Grove Street jest tam. Jak dojdziemy na Grove, to mi się skończy już to. O, widzicie? Domek S J-a. Domek tego C J-a, tam jest Big Smoke'a i tego. I... O Jezu, zapomniałem. Tam ma ten Ryder, o. Tam jest, nie wiem jeszcze, taki tam jest jeszcze. Nie, nie grałem dawno w G T A. To wiecie. Kasa się przydaje.
No, straciłem kasę, no i tego się za bardzo zawsze normalnie tak grajcie, jak my sobie zbieracie kasę, zawsze tak grajcie, jak my tak wieczorem, jak jest mało osób, tak z nie wiem, z dwie, bo trzy, to wtedy macie szansę na, że was nie znajdą. Jak was znajdą jeden osoba, to, za, to, to dacie radę, ale dwie to nie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze o tej serii, czy wam się podobała ta seria, bo już ją skończyłem. Potem będą inne serie, z innych serwerów może. Zależy to, no zależy to pomyślę kiedy on. Może nawet będą z C S A, w którymś dniu zacznę. No zobaczymy, jak to będzie. Ja się z wami żegnam. Pozdrowienia dla wszystkich, cały YouTube. Na razie, cześć.